Siema, dzisiaj jest kolejna mapa od widza. O, command bloki. A, jest bariera. Reset, resetuję. Resetowanie w toku. Uf, dobrze, że nie nacisnąłem, bo zepsuł mapę. Jest też ten... To chyba nie tak miało być. Ej, mogę teraz tu wejść i... E, zepsułem mapę. Wyszedłem poza mapę. To chyba nie tak miało być. Twórca, napraw to. Ale muszę sobie zmienić jeszcze game moda. O. I czy działa? Działa. A właśnie się zabiłem. Proszę, to było na spawnie. W fajnym miejscu się zaraz spawniłem, no fajnym. To, to jest jakaś wanna, studnia czy cokolwiek. O, tam to jest. E, mapa ogólnie spoko, chyba działa. W ogóle dlaczego to jest pełna eksplozji z T N T? Dlaczego to jest pełna eksplozji z T N T? To jest jedno pytanie. A drugie pytanie jest takie. E, nie włącz, włącz mnie nie game moda. Włącz mnie game moda, bo nie chce mi się zna... O. Czekaj, czy można się budować w dół? Jak można się budować w dół? Nie, nie mogę już, no. Że jak tutaj, nie wiem, nacisnę na tą półpłytkę. Dobra, powiedzmy, że nacisnąłem. Jakby to zrobiłeś trochę do góry, albo tak nawet. Albo nawet tak to może być. Albo tak nawet to może być. Że jak... Nie, bo to wtedy zniszczy. Rzeczywiście tak nie może być, bo to wtedy pół mapy zniszczy. Chyba. To na koniec sprawdzimy. Czy jak zabuduję, to się zepsuje. To a wpierw tam reset. Resetowanie w toku. Tak, tego chyba mogę też. O. Ej, zgliczowało. A. Naprawiam już. sto procent back. Co to? A, a jestem na game modzie. Dobra, teraz sobie przebiegnę. Hop. Dobra, przebiegłem. Dobra, sobie teraz hop, hop, hop. Teraz sprawdzimy, czy tak zepsuje mapę, czy nie. Jak ktoś tam jeszcze ją zapisaną na dysku, więc jak się coś jak zepsuje, to naprawię.
Nagrywam. Okej. Okay. Zobaczymy, co się stanie. Okej, przybiegłem. Tak, tutaj, tutaj zostałem i... Dobra, okej. Twórcy mapy, przepraszam cię za to, ale musiałem to sprawdzić. No, a przynajmniej te. Bo tu są barier bloki. Tak, tu są barier blo, blo, bloki. Speech not start because the... Mam crasha gry. A nie, dobra, nie mam crasha gry jednak. Ja tak nie miałem crasha gry. Myślałem, że mi twoja mapa grę skraszowała. Ej, ale czy to oznacza, że ja teraz mogę... Um, <laughs> resetowanie w toku. E, naprawiamy już, już naprawiamy. Naprawiam mapę, żeby nie było, że zepsułem. Naprawiamy. sto procent błędów. Powiedzmy, że naprawiłem. Okej, czy nie ma tego, jak ja myślałem, że może mogło być. Kawa kopie w jednej chwili. No, bo to wysadzi. Ale plus taki, że zepsułem. A może nie będę psuć już set block sand. A, dobra, to są. Tu jest set block, tak, tu są set bloki, a to jest na końcu. Reset zakończony. A, okej, to jest coś takiego zrobione. Yy, mapa bardzo spoko, oceniam na, na dużo. Ale no jest ten błąd jeden taki, jak już mówiłem. Że jakby to podwyższyć, to, to można było to budować z bedrocka trzy kratki w dół. Że spadasz, nie wiem, pięć sześć kratek w dół i, i nic się nie dzieje. A teraz przystąpię do degustacji wysadzania mapy. Jeśli się nie mylę, tutaj mister I takiego pociąg z T N T. Nie, nie uda się. E, mapa bardzo fajna, tylko command bloki zostały. Chyba barier bloka też się nie da wysadzić. Nie wiem, ale raczej się nie da. Nie. Czyli to oznacza tyle, że o, pozbywamy się tego, bo to niepotrzebne. I sobie budujemy taką deskę z T N T. O, aha. No, mogę coś takiego, ale jak już postawię tu, też się nie odpali. A tu, tu już się odpali. Tu też się odpali, ale na nie. O. Mapa dziesięć na dziesięć wygrywasz.